Witam ponownie. Mam nadzieję, że dotychczasowe odcinki w naszej serii z przykładami ćwiczeń techniki dały Wam wiele satysfakcji podczas ich wykonywania i poprawiły Wasze umiejętności panowania nad piłką. Każdy mecz na najwyższym poziomie, np. w Lidze Mistrzów, powinien Wam uświadomić wielką moc dobrego przygotowania technicznego. W dzisiejszym odcinku zbliżamy się do końca pewnego etapu. Widzimy prowadzenie podwójnym wyjściem zewnętrzną częścią stopy. Następnie po zamarkowaniu strzału podeszwą przetaczamy piłkę za nogą postawną do przodu, tak aby była ona przygotowana do uderzenia drugą nogą. I powtarzamy. To prowadzenie z tym zwodem możemy zastosować w treningu strzeleckim, kończąc po kilku zwodach strzałem na bramkę. Ważne w nim jest, aby zamarkowanie strzału było bardzo sugestywne. Wtedy prowokujemy przeciwnika do bronienia strony, po której jest piłka. Pamiętajcie o dynamice wykonywania tego ćwiczenia oraz o przekraczaniu barier we wszystkich innych. Pozdrawiam, do zobaczenia.